Wyobraź sobie, że pewnego dnia budzisz się w zupełnie nieznanym miejscu. Całkowicie zdezorientowany, szukasz wyjścia, aż nagle otrzymujesz tajemniczą wiadomość. W jej treści jest tylko jedno zdanie. Masz dwie opcje, każda zmienia wszystko. Zanim zdążysz pomyśleć o tym, co to może oznaczać, na ekranie pojawia się druga wiadomość: wybierz mądrze, bo decyzja, którą podejmiesz, zdeterminuje przyszłość. Twoje serce bije szybciej, a głowa pęka od pytań, ale postanawiasz przeczytać dalej. Pojawiają się dwie opcje. Pierwsza to uratowanie życia jednej osoby, kogoś, kto naprawdę tego potrzebuje. Jednak jest haczyk: drugi człowiek, również niewinny, umrze, bo ktoś inny zajmie jego miejsce. Zamiast tej jednej osoby wybierasz tą, którą kochasz. To twoja decyzja, ale wybór ten nie jest taki prosty, jak się wydaje. Druga opcja to uratowanie obu, bez żadnych ofiar, ale z pewnym kosztem. Zanim oboje poczują ulgę, ty musisz poświęcić coś niezwykle cennego, swoje największe marzenie. To coś, do czego dążyłeś przez całe życie. I chociaż wszystko wokół ciebie zmienia się na lepsze, ty już nigdy nie osiągniesz tego, czego pragnąłeś. Czujesz, jak twoje serce bije coraz mocniej. Musisz podjąć decyzję, która wydaje się niemożliwa. Co wybrać? Co będzie lepsze? Ale pamiętaj, że każda decyzja ma swoje konsekwencje. Zastanów się dobrze, bo to, co wybierzesz, na zawsze zmieni twoje życie.